Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii My Minecraft. Myślałem, że się wieża już popsuła. Dzisiaj wybierzemy się tam, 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 tam. Na małą... Czy mi się wydaje, czy się powiększa? Jednak. Jak się powiększa, to jest źle. No dobra, nieważne. E, tak, wybierzemy się dzisiaj na małą przechadzkę. Tylko sobie wezmę ten kilof, nożyce, to, to, jabłuszka i chyba tyle. A, masz jakieś drewno. Zrobiłem taki, jak widzicie, porządek w skrzynkach. Tutaj mam wszystkie surowce. Byłem w kopalni między odcinkami. Jeszcze mam trochę węgla, trochę siedem diamentów i takie tam rzeczy różne. Dobra, oj. Czekajcie. Dobra, mm, chodźmy. A jeszcze jedną rzecz chcę zobaczyć. Jak się, jak znajdę. Jeśli to znajdę, tu to gdzieś powinno być. O. Jak to się robi? Raz, trzy, trzy T i pięć T. Okej, dobra, mam to. To tu, tutaj. Mam tylko dwa. Dobra, weźmy to. Weźmy sobie trzy żelaza. Miecz jakiś weźmy. Tak w razie czego, jak spotkamy jakiegoś konia, żeby można było sobie już zrobić siodło i tego konia oswoić. Jak widzicie, tak, mam takie dziwne numerki, pewnie nie wiecie, o co chodzi. Dograłem modyfikację Advanced Huge, e, czy jakoś tak, która właśnie pozwala mi na to, że mogę tak zmieniać, e, na przykład ile mogę użyć. Tu mogę sobie zmienić, że mogę mieć taki pasek i różne rzeczy, bardzo fajna, będzie link w opisie. No i chyba tyle, tak więc idziemy na tam, o tam, o tam, o. Przy okazji może jakiegoś konia spotkam. To jest niedźwiadek.
O, spoko. Dobra, lecimy dalej. Dam, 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 dam. Coś jest? Tu nic nie ma. Tam coś jest? Ło, co to jest? Jak to zabiję, to co się stanie? Nic. Dziwne. Dobra, nieważne. Wychodzimy stąd. Jakieś lagi mam dzisiaj malutkie. A jakiegoś konia tu nie będzie? O, kolejna wieża. Czy to ta sama? Ta sama wieża. Czemu to kolejna wieża? O, jej, jaki lag. Dam, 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 dam. O, jest pierwsze drzewko, co chciałem. Okej. A konika nie ma? Z jakiegoś konia. Patrzcie, nie zrobiliśmy jeszcze tego treetapa. No, dlatego też się to przyda. Mhm. Dwa te. I robimy treetapa. O, super. No tylko po to tak naprawdę wyszedłem dzisiaj. Dobra, mm, weźmy sobie, zobaczmy, czy jest tu sadzonka na pewno. I tak postanowiłem, że już się powoli zajmę tymi wszystkimi machinami, bo ich jest bardzo dużo. W końcu trzeba coś też zrobić. Dobra. I drzewo ścinamy. Okej, super. Czekajcie, ja sobie zmienię na fast. Od razu jest lepiej. Nie muszę aż tak dużo wczytywać. Tu jest wąż. Tu są bagna, więc tego w tą stronę też się kieruję. Mam ile sadzonek? Jedną. A to czekajcie. E, e, e. Zgubiłem się. Okej, czyli w tą stronę tu jest drzewko. O, no. Jak widzicie, na, e, jeśli rozbijamy liście mieczem, to ucieka nam dwa te, dwa użycia. A nie ma sadzonki, nie ma. Dobra. To lecimy dalej w tą stronę. Z jakiegoś konia. Będzie szybciej. Jaki fajny lasek. Ptaszki. W ogóle to też mogą być jakieś lekkie lagi, bo ja zwiększyłem mm, też spawnowanie się wszystkich mobów, że może być więcej. Tu coś wybuchło. Tego lagi też mogą... Tam są drzewka. Idziemy tam.
Konia nie ma? Nigdzie? Jest to. Chodź tu. Dobra. Gdzie jest o wiele więcej. Są rekiny. Tam są delfiny. Myszka. Myszki nie chcę. O! Idziemy do drzewek. Pierwszych. Mhm. Dobra, ścinamy. Ojej, nie pozbierałem tego. O, super. Dobra, to reszta. Mhm. O nie, jeszcze? Dobra, wywalić to. Treetapa wywaliłem. To był zły pomysł. Dobra. Ścinamy i zaraz poczekamy, aż te opadną. Zobaczymy, czy tutaj nic nie ma. Zaraz ja nie będę tym zbijał, bo jest treetap. Bo mi się zaraz skończy siekierka. A konia nie ma. Dobra, ścinamy. O! Jakiś szlak. Lekki. Dobra, poczekamy, aż tutaj jest jedna sadzonka. Spoko. Jeszcze jedno drzewo pewnie, albo dwa. To i pewnie to. Dobra, jeszcze to zbijamy. To teraz później zrobię. Hmm, jak to się nazywa? Zapomniałem, jak się nazywa to urządzenie do wyciągania gumy. Patrzcie. Wpadło mi z głowy. Nie przypomnę sobie teraz. Za nic sobie tego nie przypomnę. Dobra, są kolejne sadzonki. A my może jeszcze zobaczymy, może się gdzieś jeszcze pojawiły jakieś koniki. Tu są żółwie. O, tam jest wulkan. O, nawet duży wulkan. To spoko. Czekajmy jeszcze. Się coś tutaj... Gdzie mamy ten mieczyk? Tu mamy ten mieczyk. Tutaj tak dużo nim nie zrobimy, ale...
O, jest sadzonka. To le... Kill of tak ma. A to, to tak wygląda, to nie. Tak to ja nie chcę. Też muszę zbijać tak czy siak. Dobra, nie ma żadnych sadzonek? Nie ma. A tutaj zjemy sobie jeszcze. Yy, tutaj są jakieś sadzonki. Też nie. Dobra, to wracamy do domu. Gdzieś w tamtą stronę jest nasz domek. Wrócimy sobie dłuższą drogą, tylko zaraz sobie jeszcze M. Waypoint domek. O. Tak jest, żeby wiedzieć, gdzie jest domek. Mhm, super. Nie włączyłem sobie programu do przyspieszania komputera, jak nagrywam. Nie! O fuck! To są ninja! Ich nie chcę. Mm, dlatego mam lekkie lagi. Dobra, wracamy taką okrężną drogą. Ała. To miało być wodę. Miałem trafić w wodę. Ale się nie udało. E, tu nic nie ma. A i tak jest ciemno już się robi, więc to będzie dobrze, że już wracamy. Myślałem, że kanion jakiś. Mm, tam mam, powiem wam, że pod domkiem... A, to jesteśmy tu, spoko. Musimy to w końcu też się zająć tam, tą craftem lekko. Na początku chcę zrobić jakieś tam pierwsze maszyny z E dwa. Znaczy E, equivalent, nie. Zobaczcie, no. Equivalent Exchange. Mm, to zrobić takie jakieś pierwsze maszyny, żeby już były gotowe. E, żeby jakąś tam energię napełniać. Już powoli. Tu nic nie ma. Tu jakieś krowy ostatnio widziałem, jak tak chodziłem. O, tam, tam jest ta głupia świątynia. A mi się wydaje, że to się powiększa. Wolno, ale się powiększa.
Nie wiem. Zobaczymy. Powiem wam tak, glowstone'u mam pod dostatkiem, więc te takie fajne maszyny z E dwa będzie prosto zrobić. Do nich jest potrzebny glowstone. Tak samo mogę zrobić już kamień filozoficzny. Dobra, czekajcie. Wrzućmy sobie do przepalania to. Ale zobaczmy, jakie mam piecyki, czy mam jakieś takie lepsze. Nie mam. Oprócz tych oczywiście. Dobra, to zróbmy sobie ironowe piecyki. Jeszcze. E, tak i iron. I je się robi w taki sposób, tak właśnie mi się wydawało. Mm, tak więc tak, zróbmy sobie może raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ze dwa piecyki. No jeden, drugi, i tu będzie trzeci. O, ale ktoś przepalałem ten. Dobra. Tak, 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 tak. Spoko. Tu postaw, później nam się przydadzą na, e, przyda na generator, więc tak czy siak będzie potrzebne. Dwa tego. Oho, coś się zamienia. Trzy do tego. I tu jeszcze wrzućmy tą glinę. I trzy do tego. Dobra. Więc tu się ładnie wszystko pali. To wrzućmy tutaj. To też, to też, to też. To mi nie jest potrzebne na razie. Wiecie, zaraz wam pokażę, się o wiele szybciej to przetapia. Ale musimy zrobić... Zapomniałem, jak się nazywa. Ekstraktor, o. No. Właśnie. Macerator, ekstraktor. Takie rzeczy. Dobra, tak więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć, paczołem i na razie.